Głośnik Yamaha MusicCast 20 to absolutny bestseller w ofercie bezprzewodowych urządzeń japońskiego producenta. Jest to kompletny system audio wymagający jedynie podpięcia do prądu i skonfigurowania w sieci domowej. Bardzo często pytaliście nas, jak przeprowadzić proces pierwszej konfiguracji tego konkretnego urządzenia. Dzisiejszy materiał jest odpowiedzią na Waszą prośbę. Zapraszam do oglądania. Na początku wyjmujemy sprzęt z kartonu i podłączamy do prądu oraz ewentualnie przewodowej sieci Ethernet, jeśli macie taką możliwość. Jeśli nie, użyjemy wbudowanego modułu Wi-Fi, z czego skorzysta zapewne większość z Was. Uruchamiamy aplikację MusicCast w telefonie, klikamy w zębatkę w prawym górnym rogu i klikamy pozycję Dodaj nowe urządzenie. Aplikacja poprosi wtedy o uruchomienie MusicCasta 20. Robimy to i klikamy dalej. Teraz jesteśmy proszeni o naciśnięcie i przytrzymanie guzika opisanego jako Connect, będącego jednocześnie włącznikiem zasilania. Należy go przytrzymać do momentu zamigania diody na głośniku z ikoną sieci. Teraz czekamy, aż telefon skomunikuje się z głośnikiem. Na tym etapie bardzo często zdarza się, że aplikacja prosi nas dodatkowo o połączenie się z roboczą siecią tworzoną przez głośnik. Jeśli tak się stanie, przechodzimy do ustawień sieci Wi-Fi w menu naszego telefonu i wskazujemy, by telefon połączył się z siecią o nazwie MusicCast Setup. Jest to sieć konfiguracyjna generowana przez głośnik MusicCast 20 na potrzeby pierwszej konfiguracji. Po uzyskaniu połączenia wracamy do aplikacji i czekamy, aż głośnik pobierze listę dostępnych w okolicy sieci Wi-Fi. To jest moment, kiedy wybieramy, do której sieci chcemy go podpiąć i wpisujemy jej hasło. Klikamy połącz i czekamy na nawiązanie połączenia. Po chwili możemy wpisać nazwę, która będzie reprezentować MusicCasta 20 w sieci i w aplikacji MusicCast. Klikamy dalej. Teraz możemy wybrać zdjęcie, które pojawi się w kafelku naszego głośnika w aplikacji. Do wyboru są zdjęcia przygotowane przez producenta, ale można wykorzystać własne. Wspomniane kafelki mają nam ułatwić poruszanie się po aplikacji, kiedy w domu pojawi się więcej urządzeń pracujących w ramach ekosystemu multiroom MusicCast.
Klikamy dalej i to już jest koniec konfiguracji. Na tym etapie możemy dodać kolejny sprzęt Yamaha MusicCast bądź zakończyć cały proces. Od teraz możecie w pełni korzystać z możliwości Waszego głośnika musiccast 20. Zachęcam Was również do obejrzenia materiału, w którym skupię się szczegółowo na cechach i funkcjach tego modelu. I na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że ten poradnik był dla Was przydatny. Jeśli macie do nas pytania, dane kontaktowe odszukacie w opisie pod filmem. Ponadto pamiętajcie o zadawaniu pytań w komentarzach. Tymczasem nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji na naszym kanale, aby nie przegapić kolejnego mini poradnika. A na mnie już czas. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i widzimy się już niedługo.